Chciałabym zapytać przede wszystkim o rzecz, która mnie zaintrygowała bardzo, czytając jeden wywiad z panią. Chciałabym wiedzieć, jak to jest z pani opinią na temat rzezi wołyńskiej, ponieważ tego, co słyszałam, to
Mówiła pani o stawianiu oporu, my chcielibyśmy stawić opór pani
To bardzo proszę o opuszczenie tego miejsca, bo to jest miejsce rozmowy, debaty, a nie manifestowania poglądów.
Szanujmy się nawzajem.
No właśnie, szanujmy się.
Ja bardzo
Szanujmy prawdę historyczną!
Ja bardzo
Szanujecie zapraszając takiego gościa, który wspiera Szuchewicza. Plucie w twarz Polakom, hańba!
Proszę mi dać obelgi, bo pani Zaraz poruszę temat. Zaraz poruszę temat.
Przed chwilą dałam pani Oksanie Zabużko książkę do nauki historii zaznaczonymi sklerotkami i fragmentami o rzezi wołyńskiej, ponieważ pani musi się zdecydowanie douczyć na temat tego elementu historii.
Ponieważ padło bardzo dużo słów już tutaj i pani Oksana chciałaby się do tego ustosunkować, to ja bardzo państwa proszę, żebyście uszanowali, jesteśmy gospodarzami.
Proszę, Chodźmy w tył.
Przyszliśmy za...
Szczerze mówiąc, absolutnie nie rozumiem dlaczego. Absolutnie nie rozumiem, co spowodowało tą falę krzyku, przemocy, agresji i w ogóle z jakiego to powodu ja nagle stała się taką osobą kontrowersyjną.
Czy możemy porozmawiać?
To można pani wyjaśnić, czy nie można? No? Pan mi obiecał, że będę mówił. To proszę dać mikrofon.
Pozbawiliście nas możliwości rozmowy.
Nie, ja nie mam nic Proszę pana, ja mam pytanie do tej pani
Formuła tego spotkania, o której poinformowaliśmy, to proszę zadać.
Ale już wyszła, no to jak mogę jej zadać? Ale dla państwa, to działa ten mikrofon jeszcze?
To jest kultura ukraińsko-polska, banderowska, no.
Myślę, że dla banderyzmu nie ma miejsca w Polsce i że dla osób promujących ludobójstwo nie powinno się przyznawać nagród. Najbardziej skandaliczne wydaje mi się to, że pani Oksana mówiła tutaj o krwi, mówiła tutaj o przemocy, a sama gloryfikuje sprawców tej przemocy i ludobójstwa. Ta kobieta ze sceny mówiła po prostu rzeczy, które były wprost hipokrytyczne i sama skarżyła się na, nie wiem, na działania rosyjskie. Przepraszam bardzo, ale jak można mówić o tym, co Rosja robi, o mordach, które Rosja popełnia, jednocześnie wychwalając sprawców ludobójstwa niewinnych cywili? Przyznanie nagrody pani Oksanie to jest jawny skandal i my jako Polacy mieliśmy prawo, ale również i obowiązek zaprotestować w tej sytuacji. Czołem Wielkiej Polsce.